No siema widzowie. Jestem u mojej babci i będę grał w piłkę ogólnie. No, może jakieś strzały pójdą ładne. Nie wiadomo, kto wie. Taka jedna lekka, o, i taka twardsza jest piłka. Pierwszy strzał. Słabo dosyć. Teraz druga. Słupek. Sorry, jak będzie trochę źle widać. No ale jeszcze nie mam podpórki. Będę musiał sobie kupić. Jakby pod telefon taką podpórkę, to no. Żebym miał co. Żebym miał gdzie postawić telefon, no i no. Leci, leci, leci. Jedna z lepszych. Dobra, to jest mój faworycik, tą możemy sobie odwalić. Sorry, jak źle będę pokazywał, ale no. Jest, wleciało w końcu. Dobra, kolejny strzał. Nie wleciało. O kur... No nie no. Fuck. Tragedia. Źle staliłem. Ja się bardziej skupiłem teraz na kamerze, to jest na telefonie. Ja nagrywam to na telefonie, więc no. Jakby ja dopiero zaczynam. Hej! Nagrywanie zaczynam. Tak? Jakby nagrywki wszystkie zaczynam dopiero. A tak to w piłkę to ja gram z 3-4 lata. Dopiero. No kur...
Teraz będzie ładny strzał coś, myślę. No nie no, zleciała tak mi kompletnie, że się bardziej skupię na telefonie niż na tym, na strzałach. Dobra, poszukam czegoś pod podstawkę. Tam. Chwila, zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę. Babcia? Babcia, a mogę wziąć te orzechy na górze? Tam na ognisku, znaczy to pudełko?
Ale ci mam zabrać.
No dobra, bo mi zrobiła dosyć ciężko.
No ale to tak ustawisz?
No. Oprę.
A na czymś innym nie można?
No nie wiem właśnie. Dobra, jestem.
Mi się wydaje, że to chyba za nisko będzie.
A to byle jak, byle żeby było.
No. No co tu stolik skręcać? Dziadek pieńki pozabierał, bym ci pieniek dała. Tutaj ten ci dam, chodź.
A taką podpórkę jakby.
No to będziesz miał.
Dobra.
Iga, bo będziesz mokra.
Gunia, chodź!
Takiego wielkiego nie muszę.
Nie ma mniejszego, dziadek gdzieś nie wiem, gdzie są te pieńki. Patrz, ile tu orzechu jest. Gdzie tu chcesz? Będziemy kulać, bo to za ciężkie, żeby nieść. Gdzie?
I tam, żeby było widać jakoś bramkę. Dobra, zaraz będzie gotowe.
Iga, będziesz mokra!
Na środku może skakać, byle po tym niebieskim nie chodziła.
Co?
Byleby na to niebieskie nie wchodziła.
A to takie dziadostwo jest, że tak pije tą wodę, nie?
Igunia.
Wojtek, nie wchodź.
Skacz.
I na dupkę.
Chodź to gdzie?
To tak tutaj jakoś. O.
A ty co, że tutaj te gumki?
Tak jak...
Dziadek gdzieś piłki powynosił te małe. Nie wiem, zobaczymy, ustawimy tu, czy to się nada, czy nie.
Tak? Nie będzie się trzymać. To ja muszę odwrócić kamerę.
Musiał coś podłożyć.
O, jest git!
Tu jest kija.
Jest git, babcia! Jest git! Nie trzeba, babcia, już nic.
A tu nie trzeba podpórki?
Nie, jest git właśnie, widać wszystko.
No dobra, jakby co to...
No i
No to sprawdź, jak to się nagrało. Bo może...
A to tak z 10 minut to ponagrywam, bo jest chyba 6, tam
gdzie to niebieskie?
A to jak chcesz.
7. Żeby było to najmniej, żeby to nie...
A jak Gunia zmoczy skarpetki, to my nie mamy skarpetek u babci.
Ajej!
Spodnie też zabrałaś ostatnio.
Nie mam.
No teraz masz na nogach.
Kurkiem woda leci.
Co to za... Ja nie widzę, to nie, bo to mi się przeszkodziło.
Kurkiem.
Dobra. Chciała tego.
No ale i za to ci kupowali za wasze, to wasze też się już podarło.
Nagrywa.
No. A to niebieskie?
Tak.
Te piłki lecą tak jak...
To są te stare, to nie. Albo to inne było i
No, tak dziwnie dosyć.
bo to jest słońcem to tak się robi.
I tyle lata mnie to stało w tych
Oj, nie wyszło totalnie.
krzakach, to zgniło. Gdyby to było chowane, to może by... Och, ty moja kusko. To po niebieskim jest. Okej? Na środku.
Nie widać to sądzę.
Już kartę. Dobra, leci.
Ale skacze. Dziadka położyła spać u was. Tu się mu swoje wszystkie dała, oddała mu.
Woda.
Ajajaj, odleciało.
Nie, widziałem.
Ojejku, jejku.
Ajaj.
Ojejku, jejku.
Nie wleciało.
Zobacz, leci do ciebie, zobacz. Z tyłu.
Tak, słowo tu. Uważaj, to jest mokra. Iga.
Zamówił. No nie ma skarbu. Ślina jej spadła na spodnie, przylepiła tę chusteczkę. Nos powycierała. Jeszcze raz muszę mówić. <laughs> Tak uciekać po ścianie. A ty jesteś kochana, a ja jesteś, nie? Taka grzeczna dziewczynka.
Dobra. Ostatnie 5 strzałów.
Dziadek tam coś. Nie. Jego.
O kurde! Pierwszy. Drugi.
Odejdź od tego niebieskiego, będzie na tubkę mokrą. Na środku.
Jeszcze. 3.
Jakby tak się wołała, to do przedszkola by się nie dawała.
Druga tubka wodą.
I ostatni. Ostatnie 2. No, ostatnie.
Ani o was się nie zapytała, ani nie szukała. Ani specjalnie nie leciała, jak przyjechaliście, nie pytała się.
Nie. Jeszcze do tego telefonu.
No i dobra.
Nie kasety, to jest
To był ostatni strzał. A ja dziękuję, że oglądaliście to. Na razie. Do następnego.